Ból i smutek cierpiącego Zbawiciela. W czasie, gdy Kościół katolicki w sposób szczególny upamiętnia mękę i śmierć naszego Pana Jezusa Chrystusa, publikujemy kilka zdjęć pięknego barokowego krucyfiksu z epoki kolonialnej. Niech te zdjęcia i związane z nimi rozważania posłużą nam do pobożnej medytacji nad niewypowiedzianymi cierpieniami naszego Zbawiciela, który cierpiał dla naszego zbawienia. Rozważając te cierpienia, z tym większą wdzięcznością oczekiwać będziemy niedzieli zmartwychwstania. Najbardziej poruszający w tym dziele sztuki jest ból i smutek boskiego ukrzyżowanego. Przyczyniły się do tego bólu ciosy zadane przez oprawców, którzy bez niegodziwej pomocy o nadnaturalnym charakterze, pomocy szatańskiej, zapewne nie osiągnęliby takiego stopnia okrucieństwa. Bóg człowiek cierpiał w swojej naturze ludzkiej. Żaden człowiek bez specjalnej pomocy Ojca Niebieskiego i aniołów nie byłby w stanie znieść takiego cierpienia. A wypada zaznaczyć, że smutek Odkupiciela wynika bardziej z grzechów ludzkości odkupionej przez Jego mękę i śmierć, niż z udręk fizycznych przez Niego znoszonych. Od dawien dawna widok Jezusa Chrystusa cierpiącego na krzyżu wywiera ogromne wrażenie, zwłaszcza na ludziach wierzących. Mimo że w czasie męki miały miejsce inne dramatyczne i wzruszające wydarzenia, takie jak biczowanie i cierniem ukoronowanie, jednak to właśnie kontemplowanie boskiego Zbawiciela u kresu jego cierpienia, przybitego do krzyża, najbardziej porusza pobożność katolickiej duszy. A przecież to nastawienie jest z gruntu sprzeczne ze światową radością, na którą wpływ ma w dużej mierze atmosfera kreowana w naszych czasach przez środki masowego przekazu i telewizję. Radością sztuczną, frenetyczną, która sięga obłędu, chciwą grzechu lub też już w nim unurzaną. Są tacy, którzy mówią, że katolik powinien zawsze demonstrować radosny wyraz twarzy, pełen zadowolenia i przywołują tutaj dla usprawiedliwienia tego stanowiska myśl świętego Franciszka Salezego. Smutny święty to święty nieszczęśliwy. Należy przy tym rozróżnić smutek zdrowy i niezdrowy. Ten sam święty mówi o tym jasno w swoim dziele Myśli pocieszające, powołując się na nauczanie świętego Tomasza z Akwinu. Smutek może być dobry lub zły, w zależności od efektów, jakie w nas wywołuje. Tak więc właściwa postawa cnotliwej duszy może polegać na odczuwaniu dobrego smutku, a nawet jego uzewnętrznianiu, ponieważ ubogaca on bliźniego. Nasz Pan doświadczył tego smutku w pełni i dał mu wyraz w ogrodzie oliwnym, mówiąc: smutna jest dusza moja aż do śmierci.
Także z wyżyn krzyża, ukazując smutek i rozdzierającą boleść osamotnienia, Bóg Słowo wcielone poruszał i nawracał. Przykład dobrego Łotra czy Longinusa. Podobnie smutek uzewnętrzniany przez cnotliwe osoby może pociągać i budować. Jest to ten rodzaj smutku, do którego nawiązuje Duch Święty, bo przez smutek twarzy poprawia się umysł przestępnego. Księga Koheleta, rozdział 7, werset 4. Podobnie jak można rozróżnić dwa rodzaje smutku, tak samo można mówić o radości świętej, która buduje, i radości światowej, która gorszy. To do tej ostatniej radości odnosi się Duch Święty, gdy mówi: bo jak trzask ciernia pod kotłem gorejącego, taki jest śmiech głupiego, ale i to marność. Księga Koheleta, rozdział 7. Niestety w czasach szaleństwa i nierozwagi, w jakich przyszło nam żyć, w większości środowisk przeważa ta fałszywa radość. Epoka ta wstrząsana jest ogromnym kryzysem o charakterze religijnym i moralnym, który wycisnął łzy na licznych wizerunkach Matki Bożej w wielu zakątkach świata. W obliczu tego wszystkiego jest zrozumiałe, że prawdziwy katolik, chociaż może odczuwać i uzewnętrzniać zdrową radość, nie przestaje odczuwać w głębi duszy tego szczególnego, godnego i mężnego smutku właściwego temu, kto towarzyszy męce naszego Pana aż na szczyt Kalwarii. A tym bardziej temu, kto dzisiaj przyłącza się do świętej męki, do męki Kościoła, mistycznego ciała Chrystusa. I dla każdego katolika cierpiącego w związku z, jak określił to papież Paweł VI, przedziwnym procesem autodestrukcji Kościoła, ból odbity na tak wyrazistym obliczu ukrzyżowanego z tego krucyfiksu nabiera szczególnego znaczenia. Zdjęcie pierwsze. Dwa aspekty tej rzeźby pod względem kunsztu artystycznego, a zwłaszcza ekspresji w przedstawieniu fizjonomii, osiągnęły doskonałość. Po pierwsze, otwarte usta, między którymi można dostrzec zęby. Lekko opuszczony podbródek sprawia wrażenie takiego osłabienia, które nie pozwala nawet domknąć ust. Następnie oczy, które ze smutkiem wpatrują się w dal. Jednocześnie paradoksalnie zdają się one nie widzieć tego, co dzieje się wokół. Spojrzenie błądzi gdzieś daleko, jakby utkwione w czymś zupełnie innym, co sprawia mu niewymowny ból.
Lecz mimo niewyobrażalności tego cierpienia, bardziej o charakterze duchowym niż fizycznym, można zauważyć w postaci ukrzyżowanego spokój, miłosierdzie i subtelność uczuć, w których nieobecny jest gniew. Co innego smutek. On jest obecny we wszystkim, lecz smutek tego skazanego na śmierć, jego postawa jest tak wysublimowana, że o wiele bardziej przewyższa majestat króla. Artysta bardzo dokładnie przedstawił włosy naszego Pana. Nie są one starannie uczesane, nie miałoby to sensu, zważywszy na cierpienia, przez które przeszedł. Są więc artystycznie zburzone, tworząc przepiękne sploty. Broda jest tak niewielkich rozmiarów, że trudno byłoby ją zwichrzyć. Dlatego opada w uporządkowany sposób, okalając twarz. Obrazu dopełnia srebrna aureola nad boską głową, w centrum której błyszczy topaz, przemawiając symboliką szlachetnego kamienia. Wyraża on coś, co trudno byłoby wyrazić słowami, gdyby go zabrakło. Topaz, kamień o złocistym odcieniu, zdaje się sugerować, że poza i ponad bólem mimo wszystko jest coś, co jaśnieje promienistym blaskiem. Chwała. Zdjęcie drugie. Ekspresja rzeźby na tym zdjęciu wydaje się jeszcze bardziej przejmująca niż na poprzednim. Odnosi się wrażenie, jakby lada chwila można było się znaleźć w polu widzenia ukrzyżowanego. Wyraz smutku jest jeszcze bardziej poruszający. Korona cierniowa jest lepiej widoczna. Wielkie ciernie przeszywają czoło naszego Pana. Na czole powyżej lewego oka można zauważyć kłutą ranę. Wygląda na to, że cierń przeniknął to miejsce, pozostawiając głębokie cięcie przedstawione tu przez rubin. Także krew, która spływając delikatnie ześlizguje się po boskim ciele, tworzy długie stróżki zakończone kroplami wyobrażonymi również przez rubiny. Zdjęcie trzecie. Mimo że opis ten jest w pewnym sensie subiektywny, można mieć wrażenie, że ból, osamotnienie w cierpieniu i bezbronność zostały lepiej uchwycone na tym zdjęciu niż na wcześniejszych. To ból, który jawi się jako nieunikniony, bezgraniczny i nieubłaganie kończący się śmiercią. Nadchodzi ona nie z zapowiedzią niebiańskiego pocieszenia, lecz spowita jest w głębokie osamotnienie. Bowiem ukrzyżowany ma przed oczami zło ludzi, którzy porywają się przeciwko niemu. Oczywiście wyraz tej twarzy różni się od wyrazu malującego się na obliczu dobrego łotra, w chwili, gdy słuchał on z ust Zbawcy pocieszających słów: Jeszcze dziś będziesz ze mną w raju. Nasz Pan zapewnił go wówczas, że on tam również będzie i że dobry łotr spotka się z nim. Święty Dyzmas był przeto pierwszym kanonizowanym w historii. Dobry łotr poprosił o wybaczenie i Odkupiciel mu wybaczył.
W tamtej chwili nasz Pan przychylił się łaskawie do jego prośby, aby ten z odwagą mógł przekroczyć straszliwe progi śmierci. Jednak nie widać na boskim obliczu radości. I jest to zrozumiałe, bowiem Pan nasz Jezus Chrystus zechciał wychylić czarę goryczy do końca, wypić czarę żółci i wycierpieć to, co było do wycierpienia. Lecz towarzyszowi męki boski nauczyciel zechciał w ostatniej godzinie udzielić pocieszenia. Później on sam doświadczył wzniosłej radości, gdy Przenajświętsza jego dusza, hipostatycznie złączona z Trójcą Świętą, odłączyła się od ciała i wyzwoliła z cierpień cielesnych i duchowych. Consummatum est. Ofiara przyjęta dobrowolnie z miłości do nas i przeżyta w całości dobiegła końca. Zdjęcie czwarte. Na tym zdjęciu z profilu ból, osamotnienie i cierpienia wydają się jeszcze głębsze. Można by powiedzieć, że śmierć jest już blisko, a cierpienie duchowe spowodowane grzechami całej ludzkości wydaje się szczególnie odbite na boskim obliczu Zbawiciela. Cierpienie to o wiele bardziej przewyższa cierpienia fizyczne, a wyraz twarzy odzwierciedlający pewne rozterki duchowe zdaje się wyrażać niewymowną skargę. Takie wyżyny osiągnęła bezbożność ludzi? Odwaga wierności. Czy nie byłoby właściwe, abyśmy chcąc zachować wiarę, unikali wszystkiego, co może jej zagrozić, unikali lektur mogących ją obrazić, unikali towarzystwa, w którym jest ona narażona na niebezpieczeństwo, szukali środowisk, w których wiara rozkwita i zapuszcza korzenie? Czyż nie żyjemy w pogoni za ziemskimi i przejściowymi przyjemnościami, przebywając tam, gdzie wiara więdnie i popada w ruinę? Każdy człowiek z uwagi na swój instynkt społeczny ma tendencję do przyjmowania opinii innych. W dzisiejszych czasach te opinie, podobnie jak większość dominujących prądów, są z reguły antychrześcijańskie. Myśl sprzeczna z nauczaniem Kościoła dominuje w sferze filozofii, socjologii, historii, nauk ścisłych i sztuki, czyli właściwie wszystkiego. Nasi znajomi przystosowują się do sytuacji, idą z prądem. Czy mamy odwagę się z nimi nie zgodzić? Czy strzeżemy naszej duszy przed infiltracją różnych błędnych idei? Czy kierujemy się nauką Kościoła we wszystkim i pomimo wszystko? Czy też niedbale żyjemy, bezwolnie akceptując wszystko to, co narzuca nam duch czasu, po prostu dlatego, że taki jest? Być może jeszcze nie wypędziliśmy Pana Boga z naszej duszy. Lecz jak traktujemy tego boskiego gościa? Czy to On jest przedmiotem wszystkich naszych atencji, centrum naszego życia intelektualnego, duchowego i uczuciowego? Czy to On jest królem? Czy też po prostu zostawiamy Mu tylko skromne miejsce, gdzie jest On ledwie tolerowany niczym drugorzędny gość, ktoś nieciekawy, ktoś, kto zjawia się raczej nie w porę?
Gdy boski nauczyciel jęczał, płakał, pocił się krwią w czasie swojej męki, dręczył go nie tylko ból fizyczny i cierpienia spowodowane nienawiścią tych, którzy wówczas go prześladowali. Dręczyło go także to wszystko, co w nadchodzących wiekach mieliśmy uczynić przeciwko niemu i Kościołowi. Płakał on z powodu nienawiści wszystkich złych ludzi, wszystkich heretyków i apostatów, lecz płakał również, ponieważ widział przed sobą niekończący się orszak gnuśnych dusz, dusz obojętnych, które choć go nie prześladowały, nie kochały go jednak tak, jak należy. To niezliczony tłum tych, którzy przeżyli życie bez nienawiści i bez miłości. Według Dantego mają oni pozostawać poza piekłem, ponieważ nawet w piekle nie ma dla nich odpowiedniego miejsca. Czy my także znajdujemy się wśród tego tłumu? Oto wielkie pytanie, na które z łaską Bożą musimy udzielić sobie odpowiedzi w tym czasie skupienia, pobożności i pokuty, jakim powinien być nasz Wielki Tydzień. Czytał Sławomir Skiba. Przymierze z Maryją, numer 15 z 2004 roku.